Przesympatyczny, przecudowny trolling. Po prostu ktoś sobie przeszedł przez sito <laughs> weryfikacji w takich grupach zamkniętych, założył konto, puścił parę fejków i y, sraczka palce lizać. Ale to syf! Cześć kochani, dzisiaj szybciutki materiał. Musiałem się z wami tym podzielić, bo to jest najlepszy trolling samochodów elektrycznych, jaki ostatnio widziałem. Y, także na szybkości, bez żadnych lokowań. Poza oczywiście przypomnieniem faktu, że partnerem kanału jest firma PRODIG -TECH i aktualne promocje macie na dole w opisie. No i jedziemy. Mniej więcej w poniedziałek siedemnastego września przez kilka serwisów motoryzacyjnych przeleciała się łamiąca wiadomość. Chodzi o to, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zaczął sprawdzać obowiązkowe nalepki na samochody elektryczne. Już tłumaczę, o co chodzi. W zeszłym roku w lipcu ruszył program, który nazywa się Mój Elektryk. To jest rządowy program dopłat do samochodów elektrycznych. No i jeżeli jesteście takim zwykłym Kowalskim, nie macie firmy, to możecie skorzystać z dwóch opcji. Pierwsza opcja jest dla takich standardowych, którzy nie mają karty dużej rodziny i w ramach dopłaty możecie wtedy dostać osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych pożyczki bezzwrotnej. A jeżeli macie kartę dużej rodziny, to możecie dostać dwadzieścia siedem tysięcy złotych. W dalszym ciągu można składać wnioski, pieniądze są jeszcze do wzięcia, ale oczywiście już wielu nabywców z tego programu skorzystało i w umowie jest napisane coś takiego, że, uwaga, cytuję, oświadczam, że pojazd objęty dofinansowaniem będzie oznakowany logotypem N F O S I G W co najmniej w okresie trwałości przedsięwzięcia. I dalej jest taki dopisek, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zastrzega również możliwość przeprowadzenia kontroli pod rygorem jej wypowiedzenia i zwrotu otrzymanych środków wraz z odsetkami. Czyli macie oznakować samochód, jeżeli wzięliście dopłatę, nalepką, a jak nie ma tej nalepki, no to może być kontrola i trzeba wtedy będzie oddać na przykład te osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych plus odsetki, jeżeli żeście sobie tego auta nie okleili. I teraz tak, rzeczywiście tematu nie było, dopóki nie pojawił się kilka dni temu właśnie na zamkniętych grupach zrzeszających użytkowników samochodów elektrycznych. I tam się pojawiły takie doniesienia, jak to w Urban Legend, że kolega kolegi dostał ponoć jakieś wezwanie, że chcą od niego całą kwotę plus odsetki, że zaczęły się kontrole. No i oczywiście zaczął się wielki lament, na gwałt przyklejanie tych naklejek, naprawdę na tych forach coś pięknego, bo ludzie sobie przyklejają te naklejki teraz faktycznie w tempie ekspresowym. Wygląda to, nie oszukujmy się, obrzydliwie. To naprawdę Obrzydliwe są te naklejki. Specjalnie wam wziąłem coś takiego, żeby pokazać. To jest ramka pod tablicę rejestracyjną. Ona ma mniej więcej jedenaście na pięćdziesiąt centymetrów, a naklejka Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska ma czterdzieści dwa centymetry, czy jest taka i siedem centymetrów. I żeby było śmieszniej, to nie możecie jej sobie tam przykleić, gdzie wam się podoba. Tylko tak, w umowie, w zasadzie w załącznikach do tej umowy jest wyszczególnione, że taka naklejka powinna być naklejona na przykład na tylnej klapie bagażnika nad tablicą rejestracyjną, tył pojazdu obok tablicy rejestracyjnej na jej wysokości, na bocznych drzwiach przednich pojazdów w dowolnej stronie, ale w górnej części, albo na przednim nadkolu pojazdu w górnej części, czyli taka naklejka czterdzieści dwa centymetry, żeście se dofinansowali ten samochód. Jak powiedziałem, nie było tematu, póki nie wypłynął temat kontroli. No i nagle się zaczęła wielka sraczka na forach i wielki lament też, no bo przecież nie po to się kupuje elektryka za dwieście tysięcy, tam jest takie zastrzeżenie, że on nie może być warty więcej niż dwieście dwadzieścia pięć, żeby potem jeździć z taką wielką naklejką, która pokazuje, że tak naprawdę to niewiele się różnicie od tych y, matek, co to biorą pięćset plus na bachorki, y, no bo de facto dalej też korzystacie z programów socjalnych rządu, tak? Więc wielki płacz nikomu nie przeszkadzało, dopóki nie zaczęto sprawdzać, a teraz o Jezus Maria, jak to obrzydliwie wygląda, gdzie to przykleić, jak to zdrapać i ble ble ble. Podsumowując, yy, śmierdziało mi to trochę miejską legendą, więc napisałem i zadzwoniłem do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Porozmawiałem sobie z panią, która się nazywa, już wam mówię, Ewelina Steczkowska i jest rzecznikiem prasowym Wydział Promocji i Komunikacji Społecznej w Departamencie Edukacji, Komunikacji i Ochrony Środowiska i dowiedziałem się, co następuje. Otóż uprzejmie informuję, że pracownicy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nie dokonują opisanych czynności. Pytałem oczywiście o tę kontrolę. Należy zaznaczyć, że beneficjent programu ma obowiązek w okresie trwałości oznakować swój pojazd i jest to sprawdzane w razie kontroli. Jednak jeśli kontrola miałaby się odbyć, beneficjent zostanie wówczas powiadomiony zarówno o jej zakresie, jak i terminie. Na ten moment nie są prowadzone kontrole pojazdów z programu Mój Elektryk. I to jest oficjalne stanowisko Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. A dlaczego drełacha? Bo na tych grupach zamkniętych użytkowników samochodów elektrycznych pojawiły się takie doniesienia, że petrolheadzi, czyli miłośnicy normalnej spalinowej motoryzacji robią fotki jak leci, no bo bez takiej naklejki to nie wiadomo, czy to jest auto dofinansowane, czy nie jest, i wysyłają do tego Funduszu Ochrony Środowiska i oni tam teraz czeszą te zdjęcia i na podstawie ich weryfikują i walą kary. No i faktycznie wygląda to jak piękny, przesympatyczny, przecudowny trolling. Po prostu ktoś sobie przeszedł przez sito <laughs> weryfikacji w takich grupach zamkniętych, założył konto, puścił parę fejków i y, sraczka palce lizać. Naprawdę y, bardzo mnie to rozbawiło. No, ukrywam, że cóż, jeżeli zawarłeś jakąś umowę i nie przeszkadzało ci to, że za osiemnaście tysięcy złotych będziesz musiał przez dany okres wozić na samochodzie czterdziestoczterocentymetrową naklejkę, no to nie widzę podstaw, żebyś teraz lamentował, że ona szpeci twój samochód i nie można szpanować nowym elektrykiem przed sąsiadem, który ma piętnastoletniego Passata T D I. No ale to jest Polska, naprawdę leżę ze śmiechu i to w zasadzie tyle, co chciałem Wam przekazać. Oczywiście, jak powiedziałem, większość serwisów motoryzacyjnych napisała o tym w poniedziałek. Myśmy, mówię yy, przez pryzmat Interii, o tym nie napisali. Właśnie skończyłem pisać tekst, który pojawi się w piątek rano. Interia będzie to miała pierwsza w Polsce, więc nie, nie ma takich kontroli. Jeżeli jeździsz elektrykiem, to taka kontrola będzie zapowiedziana, więc równie dobrze możesz sobie tą naklejkę wsadzić do schowka i wozić ze sobą. Ale nie ukrywam, bawiłem się przecudownie, jak przeglądałem te wszystkie wpisy z lamentowaniem na forach użytkowników aut elektrycznych. Wspaniałe. Na dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wpuściłem Wam trochę optymizmu w tym szarym jak szare niebo dniu. Trzymajcie się ciepło, MotoPrawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.